I mówił im: czyż przynoszą światło po to, aby je postawić pod korcem albo pod łóżkiem? Czy nie po to, aby je postawić na świeczniku? Nie ma bowiem nic ukrytego, co by nie miało być ujawnione, i nic nie pozostało utajnione, co by nie wyszło na jaw. Kto ma uszy ku słuchaniu, niechaj słucha. I rzekł do nich: baczcie na to, co słyszycie, jaką miarą mierzycie, taką wam odmierzą, a nawet wam przydadzą, albowiem temu, który ma, będzie dodane, a temu, który nie ma, zostanie i to, co ma, odebrane. I mówił: tak jest z Królestwem Bożym, jak z nasieniem, które człowiek rzuca w ziemię. I mówił: do czego przyrównujemy Królestwo Boże, albo jakim podobieństwem je wyrazimy? Jest ono jak ziarno gorczycne, które gdy zasiane zostaje do ziemi, jest najmniejsze ze wszystkich nasion na ziemi, ale gdy zostaje zasiane, wyrasta i staje się większe od wszystkich jarzyn i wypuszcza tak wielkie gałęzie, że w jego cieniu mogą się gnieździć ptaki niebieskie. I w wielu takich podobieństwach zwiastował im słowo stosownie do tego, jak mogli słuchać. Świadectwa Twoje są moim dziedzictwem na wieki.